Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Speedowka i to kolejny odcinek Mad Father i postanowiłam, że powiem wam coś, mam tutaj tylko, powiem wam coś, słuchajcie, ja oglądałam swój odcinek z Mad Father, kilka razy nawet, żeby po prostu sobie kilka faktów tam skojarzyć i wiecie, co wam powiem? Jestem cholerną idiotką, dlatego że mogłam to zrobić znacznie lepiej, mogłam zrobić to znacznie szybciej i zrobić znacznie więcej przez ten czas. Także teraz postaram się wszystko tutaj zrobić od początku. Znaczy nie jest od początku, bo zapisałam przypadkiem zamiast wczytać zapis, więc musicie mi wybaczyć. Dobra, idę teraz po ten kluczyk. A, on był przecież na górze, no tak? Po ten kluczyk i... No i będziemy kontynuować, tak? Powinien tu być, dokładnie. I teraz idziemy do archiwów. Tu już tam pamiętam, nic specjalnego nie było. Ale zapisać sobie możemy, żebyśmy mieli już w sumie z głowy. I widzicie, zrobiłam to w jakąś minutę, a w tamtym odcinku zajęło mi to jakieś 28 minut. Dobra, ja sobie tu zapiszę, żebyśmy mieli już z głowy. Okej, także teraz na pewno kontynuujemy. To są jakieś w ogóle archiwa, to wszystko czytaliśmy, także teraz idziemy po ten główny kluczyk, który jest... Nie tutaj, tutaj nie, tutaj nie, speedówka, tutaj nie jest dżem. <laughs> Dżem. <laughs> Dżemik sobie weźmiemy czekoladowy. Nie ma dżemiku czekoladowego, co ty gadasz, dziewczyną. Okej. No to szukamy klucz. W ogóle w poprzednim odcinku powiedziałam kateria, to było kafeteria. Tak, wiem, jestem nienormalna. Okej, tutaj powinno być gdzieś kluczyk. Jak się nie mylę, to tutaj. Ty. Mam, a może to był jakiś bug w poprzednim odcinku, że po prostu mi nie wczytało, nie zapisało mi. Okej. Tu już można zapisać. Okej, co my tu mamy? Jezus. Dżem. Musiałam po nim podeptać, żeby wziąć jakiś gówniany dżem. Genialne po prostu, genialne. Dobra, idziemy dalej.
Dobra, nie pisz, dziewczynko. O! Jesus. Można to odsłonić? Jeszcze coś? Dobra. Oh, what the fuck, ja się pytam. Dobra, tu nic nie ma. No to może tu coś będzie. Get out from my way! Okej, weźmy sobie tutaj. Tu nic nie ma. Wiecie, co wam powiem? Wydaje mi się, że ten ojciec z ludzi robi lalki, jest psychiczny, tak mi się wydaje przypadkiem. Tak mi się przynajmniej wydaje. A tutaj mamy missing ladder, no to musimy sobie znaleźć ladder po prostu. Nie wiem, gdzie może być ladder. Szczerze mówiąc, nie mam zielonego pojęcia. Coś zrobiłam źle, coś musiałam ominąć. Nie, tam musi coś być. Nie wierzę po prostu, że nie. Ja sobie jeszcze jednak save'nę jeszcze raz. Tutaj sobie zapiszę, dobra. I wbijemy tam jeszcze raz. Tu musi coś być po prostu. No, wiedziałam, speedówka, proszę cię. Ojciec, co ty tu masz? Pokazuj szybko. Pewnie latarka będzie nam potrzebna. Dobra, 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 spokojnie, spokojnie. Pewnie będzie nam potrzebna latarka. Może to jest latarka. Get out! Boże, co za debile. Może jednak będzie w tym archiwum. Może coś mi nie wyszło po prostu. A tu co to jest? It's locked. It is. Dobra. <sighs> Okej. Może w tym pokoju z tymi lalkami coś będzie. Może coś pominęłam? Nie, raczej nie. To tylko lalki. A tu co? Nie, tak nie można. Okej, no to dobra. Co to jest za pokój? Może do tego potwora na dół moglibyśmy pójść.
Get out, motherfuckers. Tu coś musi być po prostu. Dobra, tam coś jest, Boże, widzę. Spokojnie, dziewczyno, ja to steruję, nie przejmuj. Tu coś jest, to jest dżem chyba. Nie mam pojęcia, co zrobić, szczerze mówiąc. Nie mam pojęcia. Latarkę musimy wziąć, goddammit. Mom's drugs. Nie. It's locked. Może tam coś. Jakiś kod. Był gdzieś jakiś kod? Że tam? No, chyba w dupie. Urwij żylandor i żylandor i idź z tym żylandorem do tego miejsca. A nie będziesz się cykać, debilko. Jaki hejt, debilko. Trzeba się poprawić, wiadomo. Mogę wyglądać jak idiota, chociaż tak już wyglądam. Nie, no musi tu coś być, nie możemy się tak wracać cały czas. W tej kafeterii coś musi być. To jest pewne. <laughs> Idź tam, szmato, nie gadaj. A, kurde. Co ty tam wpieprzasz? Co to jest ten dżem w ogóle? Oil. Po co mi oil? Wszystko opisane mają. Może ten gnój coś ma. Nie, dobra, nie. Fucking hell, no nie ma nic ciekawego. Szybko, szybko! A, dżem! I po co mi dżem? Idź! Get out! I po co mi dżem? Hey, item, item. Fucking hell, nie wiem, jestem pusta, czy co? Nie wiem, co zrobić. Nie, tu musimy się cofnąć, to jest na pewno. Morda tam! Ojej, nie zesraj się tylko! Select.
Wiecie co, nie mam pojęcia po prostu, co mogę zrobić. Nie mam po prostu pojęcia. Może coś mi wyleci tutaj ciekawego. Spokojnie, dziewczyno. No musisz, ale nie umiesz wejść po ciemku, bo się boisz, debilko. Więc szukaj tej latarki. Data on experimentation. Code memo! Woo! Mamy coś! Boże, speedówka, nie wierzę. Fuck. What the fuck just happened? To było bardzo przerażające. Kurde, ty dobra gra wam powiem. Jak mam być szczera. Może się coś zmieniło? Fuck. Nie, nie wejdziesz tam, zapomniałam. Nie wejdziesz tam, nie wejdziesz tam, dziecko. O kurde.
Może coś jeszcze jest ale mnie głowa boli, kurde, w ogóle jestem jakaś przeziębiona. Nieważne, anyway. Ojejku, wykrzyknik nad ryjem, o Boże, o! Nie, tu musi coś być. Mówiłam? Pendant. What the fuck is pendant? Nie mam pojęcia, ale brzmi bardzo fajnie. Idziemy do swojego pokoju, bo mamy jakiś kod. Może to jest właśnie kod do tego całego... No właśnie! No. Ale moment, musisz wejść w notatkę. Dziecko, spokojnie. Chandelier! 1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. Barrels. Co to jest barrels? Nie mam pojęcia. Chandeliers. Barrels. This is English, my friend. O, jest w takiej samej sytuacji prawie co ja. Dobra, moment, ja muszę jeszcze raz zobaczyć. Barrels. Nie mam pojęcia, co to jest. Wiecie, bo zaraz obczaję na tłumaczu. Gdzie jest mój telefon? A nagrywam nim, Boże, świetnie. Ale jeszcze raz! No kurde, spitu... Aha, bo tutaj są te debilki. Przerwa, muszę coś sprawdzić, wiecie? Muszę sprawdzić szybko na tłumaczu, szybko tłumacz Google. Barrels. Beczki. Beczki! Oh my gosh, beczki! O, to są... Już wiem, już wiem! Jestem geniuszem, jestem geniuszem zła po prostu. Geniuszem! Wiem, gdzie iść. Idiots. I know where to go. Back. No. First floor. First floor, East Hall, East. Boże, gdzie jest East? North, tam jest. Fucking hell. Tutaj się wydaje, może tam na dole. No nie, myślałam, że można to wziąć, dobra. Nie ma już nigdzie beczek, ty pusta dynio.
Nie ma beczek. Nie ma beczek. Nie ma już beczek. Barrels in first floor. No to byłam tam, no what the f... No dobra, może da się, może nie trzeba po kolei, byłoby fajnie. Chandeliers in entrance hall. No to może tutaj. No get out! Boże, idiot, idiot, idiot! Dobra, wbijaj, dziewczynko. Nie wiem, gdzie, nie wiem po prostu, no kurde, jestem niekumata jakaś. Już 16, 17 minut już się nagrywa. Kurde, 17 minut. Nie tam, pusta gnojowo. Aż się zapiszę. Masz coś jeszcze? Pendant. Co to jest pendant? Pendant. Painta. Aha, byłam w Painta. Byłam tam w tym. Ale pójdźmy, może coś wydropi. No, gdzie to... Fuck. Idź, idź, bo zaraz mnie coś trafi. Gdzie były te painters? Aha, w reception, dobra, reception jest tam. No tak, reception jest tam. <laughs> Mhm, tutaj, no, masz rację. Mhm. Mhm, tu też. Super. No, tu też. Mhm. Kurde, jaka dziewczyna po prostu. Doll. Było coś z doll room? Red dolls in doll room. Red dolls. What? Tu coś jest. No i co? <laughs> Dobra, idę stąd.
Proszę się nie śmiać. Dobra, idziemy do reception room. Czekać? Moment, moment. Coś, coś, coś. 1, 2. Proszę cię. Barrels. Chandeliers. Paint. Dobra, idziemy do tego reception. No, co robisz? Gdzie jest ten reception room? A, dobra, wiem, Boże, wiem, może was wnerwiam tym moim nieogarem, ale no. A painting. Ojejku, słyszałaś coś? Skacz, skacz! Skacz, skacz! 3, 2, 1. To było Z, pamiętam. No. Idziemy. Genialnie. Idź stąd, gnoju. Dobra. Chandeliers in entrance hall. W wejściowym. No i co z tymi chandeliers? Idź stąd! Nie wiem, nie mam pojęcia, co mam zrobić. Ja się do takich gier nie nadaję. Jak mam być szczera. Chodźmy, szczelimy ten kod, może nam się uda. Ale bardzo wątpię. Zobaczymy, jak to będzie. O, ciary. Nie tutaj, na pewno. A, tutaj, okej. Ale będą miał jak się. The code doesn't seem to work.
Monstrous. Oh my god. No byłam w tych Barrelsach. W Chandeliersach też byłam, no. Oh my gosh. Wiecie co? Zakończymy sobie tutaj odcinek. Napiszcie mi w komentarzach wasze propozycje, co mogę zrobić. Ja to zrobię w przyszłym odcinku. Powiedzcie mi, co robię źle i czy chcecie z tego pełną serię, czy wolicie jednak, żebym sobie dała spokój, bo totalnie nie ogarniam. No, także to było na tyle. Jeżeli się podobało, to łapka w górę i widzimy się w następnych odcinkach. Zaraz pójdę jeszcze nagrać Five, coś tam, Freddy's Nights. Ja już mam ciary, po prostu już mam ciary, także trzymajcie się, do zobaczenia i dzięki za oglądanie. Byłam strasznie zmulona, jestem troszkę chora, zmęczona i mam nadzieję, że wam się nie nudziło. Dziękuję, trzymajcie się, cześć. Pa! Jeszcze kliknę.
Nie ma, w ogóle nikogo nie ma. Mam AWP i jestem ciekawy. Gość. Rzucam granata sobie na ryj.
Ty.
Granat hukowy, wabik zapalający, zaczepny i dymny. Biorę wszystko, co się da. Tym wabikiem to zaraz speedówka dostanie w jedynkę, zaraz dostanie.
Bo jestem silny.
Chodź, ci dam zaraz tu po jedynkach tym wabikiem. Dawaj tą jedynkę. Kurde, czekaj. Zaraz.
Dawaj tam jedynkę.
<laughs> Zrobię ci zaraz Sylwester z jedynką. Ja ci zrobię granat zapalający.
A masz flesza, gnoju głupi. <laughs>
No, ja dostałem tym flashem.
O, sorry.